Polacy wydają się w dużej mierze narodem dosyć pesymistycznym. I chyba mamy trochę coś takiego we krwi. Na szczęście, dzięki Bogu, w pewnym momencie do naszego kraju dotarła Ewangelia. I wydaje się, że od tamtej pory naprawdę powinniśmy mieć wielki powód do radości, do uwielbienia, do wdzięczności, do entuzjazmu. To jest w ogóle ciekawe, że w języku greckim słowo entuzjazm składa się z takich trzech członów. En, theos, usia, które dosłownie można tłumaczyć w Bogu istnieć. I wydaje się, że jest to naprawdę wielki powód do entuzjazmu. Nasze istnienie w Bogu, nasze życie z Bogiem. Fakt, że możemy związać się z Nim i razem z Nim iść przez to życie. Wydaje się jednak, że nawet to optymistyczne chrześcijaństwo niektórzy sprowadzili na takie pesymistyczne tory. I zwróćcie uwagę, że nawet niektóre filmy o Panu Jezusie przedstawiają Jego osobę jako taką bardzo pesymistyczną, smętną, ponurą, która jakby nigdy się nie uśmiechała. Jednak gdy czytamy Pismo Święte, to dowiadujemy się, że owszem, Pan Jezus był mężem boleści. On musiał dźwigać niektóre ciężary, o których my nawet nie mamy pojęcia. Jednak czytamy w Ewangeliach, że Jezus rozradował się w Duchu Świętym. Gdy, ty, gdy czytamy o owocu Ducha Świętego, to czytamy, że jest tam radość. Apostoł Paweł w jednym ze swoich listów zachęca wierzących, zawsze się radujcie. I oczywiście Pismo Święte nie mówi nam o tym, żebyśmy się radowali z tego, że nas spotykają przykre rzeczy, żeby, że ktoś umarł z naszych bliskich i się radujemy, albo ktoś zachorował. Nie, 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 nie. Nie o to chodzi. Ale Pismo Święte nawołuje nas do tego, abyśmy posiadali tę radość pomimo tych przykrych rzeczy. To jest bardzo ważna różnica. Radujemy się nie z tych rzeczy, ale radujemy się pomimo tych rzeczy. Możemy być ponad tym dzięki Bogu, przez to, że jesteśmy w Bogu i mamy ten, ten, ten entuzjazm. I zresztą można zobaczyć, że do Pana Jezusa dzieci lgnęły. Dzieci raczej nie lgną do osób, które są jakieś ponure i smętne. Pan Jezus był otoczony taką pozytywną atmosferą. On tą optymistyczną wiarą potrafił pociągnąć za sobą tłumy.
I, i dlatego jakie jest nasze chrześcijaństwo? Którym torem idziemy? idziemy? Czy przypadkiem nie zostaliśmy wprowadzeni w błąd przez jakby taki fałszywy wizerunek Jezusa Chrystusa? Gdy czyta się powołanie Izajasza na proroka w szóstym rozdziale jego księgi, to możemy zobaczyć, że gdy Izajasz spotyka się tam ze świętym, żywym Bogiem, to czuje się brudny, czuje się nieczysty. Ale na tym spotkanie się nie kończy. On później doświadcza łaski i cały ten jego brud, ta nieczystość zostają odsunięte od niego. Doświadcza zupełnego przebaczenia i serce Izajasza wypełnia się radością, wdzięcznością, uwielbieniem dla, dla Boga. I gdy Bóg później zadaje takie pytanie, kto nam pójdzie, aby wykonać niewdzięczne zadanie, trudną misję, to pomimo, że było tam mnóstwo świętych istot, doskonałych aniołów, to Izajasz jakby przed nich wychodzi i mówi: oto jestem, poślij mnie. Ja doświadczyłem łaski, ja chcę Ci, Boże, służyć. Jestem Ci wdzięczny, jestem Twój, weź mnie, pokaż mi, co mam zrobić. To jest piękny przykład. Pamiętam, jakiś czas temu byłem u moich znajomych, którzy mieszkają trochę na takim odludziu, blisko lasu i mają pięknego owczarka niemieckiego. Miałem taki zwyczaj, że gdy byłem u nich, wychodziłem o piątej rano do lasu, żeby się przebiec, żeby się pomodlić i ten owczarek zwykle mi towarzyszył. I pamiętam któregoś dnia z kolei, gdy tylko wyszedłem z domu, było jeszcze dosyć ciemno, to widziałem, jak ten owczarek gdzieś tam czuwa niedaleko przy drzwiach. Spojrzał na mnie, podniósł głowę, spojrzał. Wymieniliśmy takie porozumiewawcze właśnie spojrzenie i widziałem u niego ten błysk w oku. On wiedział, co zaraz będzie. On czekał tylko na mój sygnał, kiedy ja wyruszę, aby mógł się przyłączyć. I oczywiście, kiedy wystrzeliłem, on z impetem ruszył za mną i tak biegliśmy dosyć długo. Wydaje się, że w taki sposób chrześcijanie powinni odpowiadać na to Boże wezwanie takim entuzjazmem. W psalmie setnym są takie słowa: służcie Bogu z radością. Służba Bogu nie jest ponurym zajęciem. Bóg chce, żebyśmy służyli Mu z entuzjazmem. On, gdy pokazuje nam jakiś cel, przedstawia nam jakąś wizję, to On chce, żebyśmy nie byli tak nastawieni jak Dziesięciu zwiadowców, którzy zwiedzali ziemię obiecaną, prawda, gdy Izraelici mieli wejść do Kanaanu. I pamiętacie, że oni tam mówili, nie, my nie damy rady tam wejść, absolutnie, my się na to nie piszemy. Byli również tam Jozue i Kaleb, którzy mieli entuzjastyczną wiarę, którzy potrafili powiedzieć, tak, rzeczywiście problemy są, trudności są, ale mamy Boga, który jest większy od tych problemów. I wydaje się, że taka świadomość powinna przyświecać nam, chrześcijanom. Oczywiście spotykamy się z problemami, spotykamy się z różnymi doświadczeniami, ale patrzymy na Boga i mówimy, Boże, Ty jesteś większy od tego. Możemy mieć entuzjazm, możemy istnieć w Bogu, możemy żyć w Bogu z tą świadomością, że Bóg jest wszechmocny. Bez Niego nic nie mogę, ale w Chrystusie możesz wszystko. Jakie jest Twoje chrześcijaństwo? Czy masz tą entuzjastyczną wiarę? Jeśli nie, przyłącz się do mnie w tej prośbie do Boga, aby udzielił nam tej prawdziwej wiary i zaufania. Panie Boże, chcemy prosić Ciebie razem, byś wypełnił nasze serce swoją miłością, wiarą i entuzjazmem dla chwały Twego imienia. Amen.